Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale. Dzisiaj będzie bez kamerki, ponieważ dzisiaj mam dla Was kolejny poradnik. Ktoś w komentarzach spytał się mnie, czy mogę zrobić poradnik tego, co robić po wbiciu maksymalnego poziomu w World of Warcraft Shadowlands. Pomyślałem, że dlaczego by nie, w szczególności, że jeżeli chodzi o maksymalny poziom, to coś o tym wiem, bo wbiłem i robię ten high-endowy content. Więc w dzisiejszym filmie postaram się Wam opowiedzieć, co powinniście robić, gdy wbijecie poziom 60. No to najpierw czołówka, a potem zaczynamy. No dobra, załóżmy, że wbiliście dopiero co 60 poziom. I co teraz? To zależy, na jakim etapie go wbiliście. Jeżeli wbiliście go powiedzmy w drugiej krainie, to choćby skały srały, jak mawiam, będziecie musieli zrobić jeszcze dwie kolejne. Innymi słowy, zanim będziecie mogli rozpocząć tę endingową zabawę, musicie dokończyć wszystkie lokacje z Shadowlands. Nie martwcie się jednak, nie będziecie musieli tego robić na każdej postaci, jedynie na jednej. W momencie, gdy zrobicie to na jednej, to dla waszych altów odblokuje się inna ścieżka levelowania, o wiele bardziej alt-friendly, chociaż niektórzy twierdzą, że i tak szybciej jest levelować w sposób normalny. No, ale załóżmy, że skończyliście wszystkie krainy, że zobaczyliście wszystkie cinematiki, łącznie z tym, który znajduje się na końcu Revendreth. Co teraz? Najpierw musicie wybrać Covenant. Tutaj już wybór zależy od Was, nie będę się rozwodził, co jest lepsze dla kogo i tak dalej. Musicie o tym sami poczytać. Ale gdy już ten Covenant wybierzecie, za sprawą questa, który otrzymacie w Oribos, czyli w tej lokacji głównej, z której w zasadzie wyruszacie na wszelkie wasze podróże, no to rozpocznie się pierwszy rozdział waszej kampanii covenantowej właśnie. To oznacza, że zostaniecie przedstawieni różnym mechanikom, które są związane z tymi covenantami. Zostaną wam przedstawione także najważniejsze postacie waszego covenantu oraz związane z nim mechaniki. Gdy już zrobicie wszystkie te questy, to zapoznacie się także z The Maw oraz z Torghastem. Innymi słowy, po wbiciu 60 poziomu po prostu róbcie te questy dalej. W pewnym momencie także zostaniecie poinformowani, że Bolvar Fordragon chce z wami rozmawiać. Od niego questa również wykonajcie, gdyż to właśnie ten quest w zasadzie po części odblokuje wam Torghast, a to właśnie Torghast jest dla was najważniejszy. Gdy już zrobicie wszystkie te questy, wszystkie możliwe questy, jakie zostaną wam zaoferowane przez wasz Covenant oraz Bolvara, dopiero wtedy będziecie mieli odblokowany ten content endingowy, czyli to, co powinniście robić w zasadzie raz w tygodniu lub raz dziennie. To zależy od questów, ale po kolei.
Najważniejszą rzeczą, którą musicie zawsze pamiętać, by zrobić, są questy na tak zwaną renomę. Potęga waszego bohatera po części jest uzależniona od tego, jak wielką renomę ma w swoim kowenancie. By wbijać renomę, musicie robić 3 questy tygodniowo. Raz w tygodniu w waszym kowenancie pojawią się questy z niebieskim wykrzyknikiem. Niektóre z nich to właśnie questy na renomę. Zazwyczaj jeden jest, by wyruszyć do The Maw i coś tam zrobić, jeden jest związany ze zbieraniem animy, a dokładniej 1000 animy, zaś jeden jest po prostu kontynuacją historii Covenantu, czyli jakiegoś tam opowiadania o tym, co tam się dzieje w tej waszej krainie, w tym waszym Covenancie i za zrobienie tego dostaniecie kolejny punkt renomy. To oznacza, że tygodniowo możecie zdobyć maksymalnie 3 punkty renomy i postarajcie się pamiętać, by regularnie to robić. Po prawdzie, jeżeli zapomnicie, to istnieje jakiś wbudowany system, który pozwoli wam nadrobić zaległości, ale chyba nigdy nie będziecie na tym samym poziomie tak szybko jak ci, którzy robią to regularnie. Więc pamiętajcie, najważniejsze są te 3 questy. Questy te resetują się co środę, ponieważ co środę jest tak zwany reset weekly questów oraz reset wszelakich ID, czyli blokad na dungeon. Do tego jeszcze przejdziemy. Zresztą mówiłem też o tym przy okazji mojego poradnika do World of Warcraft, który na pewno gdzieś tam sobie znajdziecie. Poza 3 questami na renomę, w waszym kowenancie będą możliwe do wzięcia jeszcze tak zwane callingi, czyli daily questy. Te questy z kolei odnawiają się raz dziennie, jak sama nazwa wskazuje, i są to questy po prostu na reputację, zarówno w waszym kowenancie, jak i w kowenantach innych, takich jak Revendreth, Ardenweald czy Maldraxxus. Tego w zasadzie robić nie musicie, bo te reputacje nie są aż tak wymagane, by rzeczywiście móc się cieszyć grą, ale jeżeli ktoś lubi i szuka kontentu, to jak najbardziej może się tym zająć. No i zachęcam, by robić to codziennie, no bo dzięki temu odblokujecie sobie specjalne mounty do kupienia, czy specjalne transmogi w niektórych wypadkach. No dobra. Co jeszcze się robi na poziomie 60, bo to niemożliwe, by cały gameplay opierał się na robieniu daily oraz 3 weekly questów, co nie? No, oczywiście, że nie. Kolejną waszą podróżą będzie podróż do The Maw i tam się na chwilę zatrzymacie. Otóż Venari, którą pewnie już na tym etapie rozgrywki bardzo dobrze znacie, raz w tygodniu również będzie miała dla was questy. Questy, które z kolei zwiększają reputację u niej. Bardzo istotne jest, by te reputacje wbijać, gdyż nagrody u Venari są związane z Torghastem, który z kolei jest związany z legendarkami. Dodatkowo Venari posiada specjalny przedmiot, który pozwala wam na soketowanie jakiegoś itemku, który soketu nie posiada. Sokety są to specjalne otwory na gemy, które zwiększają statystyki. Innymi słowy, jeżeli będziecie regularnie robić demo i wbijecie u Venari odpowiednią ilość repy, będziecie mogli sobie cały wasz gear soketować, czyli do każdego itemku dodać jeszcze jakąś statystykę, a to uczyni was o wiele potężniejszymi.
Oczywiście waszym naczelnym zadaniem jest zrobić przynajmniej raz w tygodniu te questy, które Venari daje wam bezpośrednio. Na początku daje wam dwa questy, ale wraz z kolejnymi awansami reputacji u niej tych questów tygodniowych będzie coraz więcej. Poza questami tygodniowymi codziennie w The Maw macie także daily questy, które są rozsiane po całej krainie. Gdy klikniecie mapę, zobaczycie niebieskie wykrzykniki. To są właśnie daily questy. Ponadto podczas waszych podróży po The Maw będziecie dostawać reputację za zabijanie różnych rarek, a także stygię, która z tych rarek dropi i która jest nagrodą za wszelakie questy. Stygia jest walutą, za którą płacicie właśnie u Venari. Między innymi item do sokotowania kosztuje właśnie tę walutę stygię. Pamiętajcie jednak, że w momencie śmierci tracicie część swojej stygii, no chyba że dobiegniecie do swojego ciała i ją podniesiecie. Jeżeli jednak w drodze do waszego ciała umrzecie ponownie, wtedy stygia przepada. W The Maw nie można używać mountów, a w momencie śmierci cofacie się automatycznie do obozowiska Venari, więc jest to bardzo niebezpieczne miejsce, w szczególności dla nowych graczy. Podsumujmy więc wszystko na ten moment. Musicie robić w tygodniu przynajmniej 3 questy, które zwiększą wam renomę oraz na początku 2 questy, które zwiększą wam reputację u Venari. Dodatkowo zarówno w waszym Covenancie, jak i w The Maw macie do robienia daily questy, które odnawiają się codziennie i które warto robić na pewno w przypadku The Maw. Natomiast w przypadku reputacji to już jest opcjonalne. Kolejna rzecz, którą musicie robić przynajmniej raz w tygodniu, jest Torghast. Gdy odblokujecie sobie Torghast, czyli wieżę przeklętych u Bolwara, to zauważycie, że nagrodą za robienie poszczególnych poziomów tej wieży jest tak zwane Soul Ash. Soul Ash jest bardzo, ale to bardzo ważną walutą. To właśnie za Soul Ash zarówno robicie swoje legendarki, jak i je upgrade'ujecie. Po zrobieniu pierwszego runu Torghasta dostaniecie kolejnego questa. Quest ten dropi bezpośrednio z Last Bossa, który rozpocznie wam historię tego, jak poznajecie osobę, która jest odpowiedzialna za tworzenie legendarek. No i robiąc chain questa kolejnego u niego, dowiecie się właśnie, że do tworzenia legendarki potrzebujecie tego Soul Ashu, więc musicie mieć pewność, że w danym tygodniu zdobędziecie jak najwięcej tego Soul Ashu, czyli raz w tygodniu musicie zrobić Torghast na jak największym poziomie. Warto też nadmienić, że Torghast posiada wiele różnych skrzydeł. Te skrzydła natomiast różnią się troszeczkę designem czy przeciwnikami w środku. Jednakże tylko dwa z tych skrzydeł są otwarte w danym tygodniu i to się zmienia co tydzień. Dlatego też chcecie zrobić zarówno jedno, jak i drugie skrzydło na jak najwyższym możliwym poziomie, gdyż to nagrodzi Was jak największą możliwą ilością Soul Ashu. Skoro już przy legendarkach jesteśmy, warto sprawdzić sobie w internecie, jaka legendarka, gdyż By zrobić legendarkę, potrzebujecie nie tylko Soul Ashu, ale także specjalnego itemku, który będzie odpowiadał za to, jaką umiejętność ta legendarka będzie posiadać, i dlatego warto sprawdzić w internecie, jaka legendarka jest najlepsza dla waszej klasy i specjalizacji. Gdy już zobaczycie, jaka to jest, sprawdźcie, gdzie ta legendarka dropi, gdzie ta umiejętność legendarna dropi. Zazwyczaj jest to drop z Torghastu, czasem z jakiejś instancji, a jeszcze czasem z jakiegoś rajdu. A gdy już ogarniecie, gdzie tę legendarkę zdobyć, no to po prostu postarajcie się ją wydropić. Jeżeli dropi z jakiegoś dungeona, to nic nie stoi na przeszkodzie, byście codziennie próbowali tę legendarkę zdobyć przy użyciu na przykład Heroic Dungeonów albo normalnych dungeonów, które byście spamili w kółko, gdyż te nie posiadają ograniczenia. No i tak też przechodzimy do tematu dungeonów. O tym mówiłem już w moim poradniku do World of Warcraft, który raz jeszcze zachęcam, byście obejrzeli, ale jedną z najważniejszych rzeczy, które robi się w WoWie, i to jest dość istotne, są właśnie te dungeony. Otóż bardzo istotne jest, byście przynajmniej raz w tygodniu zrobili wszystkie Mythic Dungeony. W ten sposób macie możliwość na zdobycie wielu itemków, z każdego dungeona powiedzmy po jednym, a to sprawi, że wasza siła wzrośnie. Dzięki temu będziecie mogli robić chociażby najnowszy raid na coraz to wyższych poziomach i tym podobne. Pamiętajcie, że w momencie, gdy rozpocznie się sezon PvP, rozpocznie się także sezon Mythic Plusowy. To oznaczać będzie, że poza zwyczajnymi mythicami będziecie mogli także regularnie robić Mythic Plusy. Te nie mają ograniczenia. Zwyczajnego Mythica możecie zrobić raz w tygodniu. Jednakże Mythic Plusy nie mają żadnego ograniczenia. Możecie robić ten sam Mythic Plus w kółko i w kółko i za każdym razem będziecie dostawać jakąś nagrodę. Albo złoto, albo jakiś item. Obok dungeonów są oczywiście rajdy, które w momencie nagrywania tego filmu są jeszcze niedostępne, ale 9 grudnia pierwszy rajd się otworzy i również warto pamiętać o tym, by robić rajd raz w tygodniu. No chyba że jesteście graczem PvP, no to wtedy po prostu będziecie grać areny czy battlegroundy. Podsumowując więc wszystko, co macie robić na 60 poziomie na ten moment, powinniście robić 3 questy na renomę, by mieć pewność, że nie będziecie do tyłu. Musicie robić questy weekly w demo od Venari, by wbijać u niej reputację. Musicie robić Torghast, by zdobywać specjalną walutę, za którą kupicie swoją legendarkę. Musicie starać się wydropić swoją legendarkę oraz robić mytiki, przynajmniej raz w tygodniu, by mieć gear. Gdy będą Mythic Plusy, wtedy możecie się już w nie bawić, zapomnieć o zwyczajnych mythicach i skupić się tylko na Mythic Plusach lub na wszelkiej maści PvP. Dodatkowo pamiętajcie o robieniu rajdu, jeżeli jesteście graczem właśnie bardziej PvE, gdyż stamtąd dostaniecie najlepsze możliwe itemy. I to są w zasadzie najważniejsze rzeczy, które warto robić po wbiciu poziomu 60. Oczywiście można się jeszcze bawić profesjami, można robić wiele innych rzeczy, ale ja wymieniłem te, które są moim zdaniem najważniejsze i bez których Shadowlandsy po prostu nie istnieją.
Mam nadzieję, że materiał Wam pomógł, że poradnik się spodobał, a my usłyszymy się najprawdopodobniej dzisiaj na streamie, gdyż tak, dzisiaj mam kolejny stream o godzinie 18 na Twitchu. Cześć!